O, panowie, nie mogę się doczekać, kiedy spotkam moją córkę. O Boże święty! Jezus, aż mnie zamurował! Proszę, nie rób nic. On gdzieś jest za czymś, za drzwiami.
Ty gnoju!
Kurwa, ja pierdolę.
Broń mi zabrałeś!
Chciałem ci ją oddać, gdybyś nie był takim psychopatą. A, przecież by... zapomniałem, że byłem wojskowym, debilu.
O, o, a, o, o, fuck.
Sukin synu.
Ja naprawdę bym ci pomógł, ale wiesz jak to jest.
Kapral Kanarek do usług.
Jeszcze się zobaczymy, gnido.
Do zobaczenia w piekle. Skurwielu pierdolony. Uciekł. Kurwa, jak to boli.
Więc...
Hmm, chyba, chyba nie żyje, wiesz? Wygląda na martwego.
Oddycha. Oddycha na spokojnie.
Oddycha?
Czekaj.
Trzeba mu pomóc, trzeba go opatrzyć.
Czuję puls. Dobra, na spokojnie opatrzę go. Dobra, żyjesz?
O Boże. Mm.
Dobra, czuć puls i się rusza. Tylko coś mu się dziwnego dzieje. Tak, on się próbuje. Ten, tak, to jest.
O, o,
Te, te dziwne, gwałtowne ruchy głową to jest.
O.
No, to się obudzi właśnie.
o, co jest?
A widocznie mam jeszcze w sobie to coś.
Będzie wszystko dobrze.
Opatrunki.
Co wy gadacie?
Opatrunki z trawy i...
Kurna, ale mnie plecy bolą.
Bo dostajesz w plecy od tego przyjeba.
Co? Od, od sówki?
Tak.
Tak, był tutaj.
Którego? A.
Kamila.
Kamil.
Ja pier- A! Opatrzyliście mnie, czy dalej się wykrwawiam?
Tak, opatrzył cię.
Opatrzyłem. Kora drzewa, liście, trawa. Wszystko co dostępne w zasadzie.
A.
Nie pamiętasz?
A. O cholera.
A nie, w tym nie miałeś tego szkolenia przecież. Miałeś strzel- na strzelca się przecież robiłeś.
Mm. Ja. A. Uff. Ile razy tak dostałem od niego?
Dobra, to może...
Nie wiem.
Ch- chyba dwa razy. Ale porządne, bo... Jezu, dobra. Mam nadzieję, że go jeszcze spotkamy po drodze do... bo mam jeszcze z nim rachunki do wykończenia.
No. Co za psychol.
Ha, ale widać, że się przestraszył się, patrz, patrz, patrząc na, na te bronie.
Hm.
Dobra, to może chyba wracajmy powoli do bazy.
A, dobra.
Tak.
Miejmy tylko nadzieję, że nie spotkamy nie, żadnego potwora.
Jasne.
No.
Ponieść cię, czy dasz radę?
Ale, a, a ty, a ty ledwo chodzisz.
A? Nie no, dam radę, dam radę.
To weźmy, to może nie wiem, weźmy te, weźmy te śpiwory i się po prostu prześpi, po prostu odpoczniemy gdzieś dalej.
Co? Spokojnie, dam radę, dam radę.
Mm, nie no, moglibyśmy chyba.
No, no.
A, no
Weźmy te
No, może...
dobra, jak tam chcecie.
śpiwory.
Ach.
Padam z, z nóg.
No jak się tutaj zdrzemniemy, to oni tu raczej wrócą i nas pozabijają.
Co mówisz?
Jak, jak my tutaj zostaniemy, to nas raczej wrócą i pozabijają, więc wolałbym się gdzieś te śpiwory wziąć.
Czyli bierzemy je jednak?
Weźmy je, są dwa, więc wy sobie raz, wy się razem położycie, ja, a ja akurat potrafię nie spać dwa dni bez żadnego szwanku.
Nie no, ty się biłeś z tym słówką, więc ja bym ci dał. Ja tylko tam stałem, więc ty zasługujesz na sen.
Dobra.
Ja będę na czatach,
Dzięki.
A wytrzymasz?
dobra?
Żeby nie było, że noc zaśniesz na warcie.
<laughs> Wiadomo.
Nas pozabijają.
Nawet nie wiem, czy razy ja nie dałem ten, żeby nikt córki mojej nie tknął.
No.
Siedziałem obok jej kołyski przez całe, przez całą noc.
No. Ja praktycznie ja swojego syna wychowywałem razem z żoną, ale okazało się, że...
Dobra.
Ale, ale jak się dowiedziałem, że mnie zdradzała, to był rozwód.
Mm, rozumiem cię.
Akurat.
Wiecie ile razy, wiecie ile bym dał ze spotkania mojej córki znowu?
A gdzie ona jest teraz?
A, w Warszawie.
O, nie, nie no, spokojnie. Wyjdziemy stąd, to was, to możemy pojechać gdzieś, się wyluzować.
To ona już ma, ona powinna mieć już osiemnaście lat.
Ty, no.
Nie było mnie na jej osiemnastce.
Dariusz. Przyjacielu, przecież ty nam obiec- przecież ty obiecałeś, że jak stąd wyjdziemy, to nas zaprosisz na piwo, tylko patrząc na to, to co my, co my tutaj spotkaliśmy, to raczej przydałby się coś mocniejszego, żeby zapomnieć.
Posłuchaj, po prostu powoli tracę nadzieję, rozumiesz? Siedzimy tu już tyle, zwariować można, naprawdę. I widzisz, co, co nam się przydarzyło? Gościu, który było...
Dobra, panowie, nie gadajmy na razie o tym, tylko może chodźmy spać.
Piąty dzień. W... Dobra, e, tylko weźmy te, te śpiwory po prostu gdzieś, oddalmy się chociaż kilka metrów.
Cia.
E, do ne, samolotu nas zostało jeszcze pięć kilometrów, więc jakieś pięć albo cztery kilometry, więc... E, e,
Dobra, panowie. Pójdźcie się przespać, ja będę na warcie, dobra?
Mhm.
dobra, no widać, że się nawet ściemniło trochę.
Tak. Mam broń, więc nic się nie stanie.
No spokojnie, możesz sobie też, możesz sobie też trochę w moim plecaku pogrzebać, bo tam też mam trochę.
Dobra.
No nie, ja nie jestem takim typem człowieka. Ja nikomu nie grzebię.
No właśnie dla...
Dobranoc, panowie.
Dobranoc.
Dobranoc.
O, strasznie wczoraj zachlałem chyba. A może to był sen?
O. O.
O ja pierdolę. Nie, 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 nie!
Ała. A. Co? O fuck.
Cholera, nie!
Jak on miał? Kto mu to zrobił?
Dariusz.
Pode... Nie, to musiał być Kamil
Angelina.
Spokojnie, spokojnie, puśćcie bronię.
Słówka.
Nic wam nie zrobię.
To może zmi- zamiast odłożyć, to mogę zmienić kaliber jedynie.
Coś ty mu zrobiła, chora babo.
Posłuchajcie. Przepraszam, ale wiecie, jakie mamy czasy, tak?
Lecz się.
Słucham?
Lecz się. To był mój przyjaciel. Najpierw wiel- wielka stopa nasrała mi do wiadra.
Wiem.
Przez co dostałem P T S D, a teraz jeszcze oglądanie zwłok mojego najlepszego przyjaciela.
Eee...
Daj mi chociaż jeden pretekst, żebym ci nie zabił.
Hej, ale poczekaj. Posłuchaj mnie. Zauważ, że przyszłam tutaj, bo to, jakbym nie chciała nic w zamian, w sensie, no po prostu mordercy nie wracają na miejsce, gdzie się zamordowało, więc
Czego chcesz?
zauważ, że ja wróciłam.
Ale czego ty chcesz?
Chcę tylko tyle, że wiem, że szukacie nas, mojego brata
Twój brat to jest...
i chcę wam...
Twój brat zachowuje się, jakby wziął, brał krak przez pięć lat.
Po prostu... Rozumiem, ale przyszłam wam pomóc. Wiem, gdzie mogę go znaleźć. On, on mi ufa.
Prowadź. Prowadź do niego.
Tak? I tak po prostu mi zaufasz, tak? Za, za to, co zrobiłem twojemu kolegowi? Nie, przecież to może być zasadzka, wiesz o tym.
Czekaj, my... Yy... Żukowski, może, na, może cię narodzimy na chwilę.
Mam się na oku. Chodź, chodź tu. Słuchaj, jak ty tego, jak ty, nie, czy jak ty tego nie zrobisz, ja to zrobię.
Nie wiem, mam taki pomysł.
Słuchaj, dostałem rozkaz.
Ja wiem, że dostajesz rozkaz, choć w sumie ja plan jest, choć ja po czymś takim raczej wrócę do jednostki, bo mam dos-, bo nie, naprawdę, ty, wie, ty wiesz jakie, ty wiesz co, co ja właśnie przeżyłem. Ja mam taki plan, wykorzystajmy ją. Niech ona nas zaprowadzi do, ona nas zaprowadzi do Kamila, a potem ją, a potem ją po prostu, jak się odwróci, to ją to po prostu ją zabijesz.
Co? Po prostu, ale ty mnie posłuchaj. Ona, ona jest pieprznięta. Słuchaj, cała rodzina Słówków to psychole. Skąd ty wiesz, że ona nie szykuje nas pułapki? No przecież ona by nas tak łatwo nie naprowadziła do brata. No przecież chłopie, oni wszyscy działają razem.
Cholera.
Nawet, nawet i dziewięćdziesięcioletnia babcia umie dobrze zabijać.
Dziewięćdziesięcioletnia, dziewięćdziesięcioletnia stara raprukwa potrafi dobrze zabijać.
No.
Cholera.
Oni są popierdzieleni.
Dobra, no to co mamy z, z nią zrobić?
Słuchaj.
Jezus Maria, ona leży przy Dariuszu, nie. Będę miał chyba... Ten obraz będzie mnie prześladował, wiesz co? Ja nie wiem. Albo ją wykorzystamy, albo ją lekko wykorzystamy, żeby nas zapro- zaprowadziła do swojego brata, albo ją zabi, albo ją po prostu uczyni honory.
Słuchaj.
Ja już mam dość wrażeń.
Dam ci, dam ci jeszcze szansę chwilę z nią pogadać. Ale albo to sam zrobisz, albo ja to zrobię. Nie będziemy jej wykorzystywać, bo i tak nas nie doprowadzi do brata.
Dobra. Cóż, jeżeli tak no, nie do, nas nie doprowadzić do brata, jak cała wa- twoja rodzina to psych... Co, wasz, cała wasza rodzina w zasadzie jest popierdolona.
E, uznam to jako komplement.
Tak, to był komplement, tylko po prostu jestem beznadziejnym flirciarzem, tak. Więc nie wiem.
Nie szkodzi.
Jakby, po, czego tak właściwie chcesz?
Mariusz, wiesz czemu to wszystko robiłam?
Mord... Dlaczego?
Zauważ, że oni wszyscy stali na... przeciwko naszej stronie. Ja chciałam dobrze. Mariusz, straciłeś żonę.
No, opuściła mnie, dla, bo, mia- bo znalazłem faceta jakiegoś, który był bogatszy i miał większego pręta.
I, i to jest przykre.
Przykre, że kobiety takie, takie są.
Ale nie wszystkie.
Które... Jezu.
Mariusz, po prostu ja...
Nie, to ja po prostu nie, przy... Nie, to był mój najlepszy przyjaciel, jeżeli chodzi o pracę jako pracę na lotnisku, to ja wezmę jego ciało na barki i sobie i po prostu i po prostu chodźmy gdziekolwiek. Ja już nie chcę widzieć tego miejsca.
Dobra, robisz to?
Co robię?
Co, co robię?
No wiesz.
A wiem.
A ty się nie wtrącaj, Ruda. Ale nie wtrącaj się, Ruda, babo.
E, ja wiem, że źle zrobiłam.
Dobra.
Po prostu...
Robisz to?
Ja już nie wiem. Dobra, to najpierw, zanim ci odpowiem na to pytanie, to mam dla ciebie, do ciebie ważniejsze pytanie, które, które raczej przesądzi o życiu nas, nas obojga.
Co?
Czy, my, czy wsparcie, do, czy nie wiem, czeka na nas mniej więcej w okolicach samolotu albo coś?
Tak.
Super.
Nie, dobra, wiesz co.
Za, zaraz się jej dokładnie popytam i powiem, że, za, i powiem, że przyjdziemy.
Dobra, wiesz co, ja nie mogę. Ja weź, ty, weź ty to zrób, naprawdę, ja mam, do, ja mam dosyć.
Na pewno?
Tak, ja się na to odwrócę.
Ma Mariusz? Nie. Nie, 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 chwila, chwila, ja wiem, że źle zrobiłam. Ja to dobrze wiem.
Po pierwsze, jesteś psychologą, po drugie, mam rozkaz.
To są geny! Mariusz, proszę!
Sorry.
Zabiłaś mojego najlepszego przyjaciela.
No cóż. Za Kamila Słówka raczej nie powinni się bardzo przypieprzyć, no bo chociaż połowę roboty wykonałem, poza tym wiesz, jacy oni są trudni do
To co? No to ty jedne zwłoki, ja drugie zwłoki.
zabicia. Wiesz co? Ja bym ją tu szczerze zostawił. Chociaż w sumie tak się zastanawiam, zostawić ją tu, czy przynieść ją jako dowód, że to zrobiłem.
Dobra.
Wiesz co, nie, dobra, przyniosę ją tam.
Przyniesiemy... A po... Jaką masz... Że bo, my dawno, bo ja nie byłem w wojsku już od dwóch lat, więc się trochę może pozmieniło. E, Jaką ty masz, jaki ty masz stopień?
E?
Bo pamiętam, byliśmy razem, kiedy byliśmy kiedyś kapralami, nie wiem, awansowałeś na... Awansowałeś jakoś?
Nie, dalej kapralem jestem, ale mówili mi, że dostanę wyższy stopień, jeżeli zabiję właśnie chociaż jednego z nich, więc chyba jednak mogę wziąć.
No to weź lepiej jej zwłoki. No to weź jej, zw... weź jej zwłoki, chociaż nawet dowód, bo... No, to ja wezmę drugie. Nie wiem, jest...
Dobra.
Nie wiem, Dariusza to ja pochowam razem z Karolinką, bo tam jeszcze jej kości były.
Nie. Szkoda go, no nie znałem typa, ale... No, znaczy długo. No szkoda, współczuję ci.
No, dzięki. Jeszcze moja druga miłość jeszcze właśnie zginęła kilka dni temu. Kochałem Karolinkę, ale nie przeżyła tego upadku. Nie przeżyła chyba tego upadku. Dobra.
Dobra, słuchaj, weźmy się na razie za robotę.
Dobra.
Ja pierdzielę.
Cholera.
Wiesz co?
Nie, to był, to był mój najlepszy przyjaciel.
Wiesz co? I, i tak jesteśmy już blisko, mnie tutaj te plecy bolą, bo...
O, widać samolot. Ty, co to? Chyba przyjechali już.
O, jest tam tej, który... Nie wiem na razie kto to, ale chodź, zaprowadzimy go do tych ciał po prostu.
Dobra. O, milicja przyjechała.
Mhm.
Nawet. Dzień dobry.
Ja wtedy mu mówię, co nie? Ja mu mówię, spierdzielaj, a wiesz co on powiedział?
No, co powiedział?
W dupie ci się poprzewracało. <laughs>
Dzień dobry.
A panowie co?
Choroży Marku? To ja...
Chwila. Ty jesteś ty, tak?
Kanarek.
Dokładnie, kanarek, kanarek.
No więc co?
Y,
Lotnictwo, co? <laughs>
ja, jak widać, tylko że... Jasna cholera. Hmm.
Okej, mm, do rzeczy.
E,
Choroży. Nie udało mi się dopaść e, Kamila Sówki, lecz e, zabiłem, lecz zabiłem Angelinę Sówkę.
Ja. Dobra, gdzie, gdzie, gdzie jest jej ciało?
E, ta, tam jest jej ciało, już nie nieśliśmy, bo pierwsze...
Prowadź.
no tam jeszcze zabiła mojego przyjaciela.
No. Mhm. Nie doniosłem już tego ciała, bo po pierwsze dostałem chyba z trzy razy nożem w
A.
Nożem w plecy.
plecy od jej chorego, od jej chorego brata i mnie dalej szczypią.
A.
No, tutaj, proszę bardzo.
Ona, a, a ten brat gdzie on? O.
Nie wiem, gdzie jest jej brat, gdzieś uciekł. Ale to ona.
A ten to kto?
To jest Dariusz, mój przyjaciel z pracy, został zabity przez tę sukę.
A, rozumiem.
Rudą sukę.
Szczerze...
A.
O, tylko zanim go zabierzecie, to chciałem chociaż zobaczyć, bo tam mówił mi kiedyś, że gdzieś tam jakoś kilka miesięcy temu, że miał w kieszonce, co zawsze nosił zdjęcie córki, tam i jej adres, to bym chociaż ją odwiedził i poinformował o tym wszystkim.
Hmm.
E, chcieliśmy zrobić to...
Trzeba mu też jakiś pogrzeb zorganizować.
Znaczy... Spokojnie, jak chcecie. Dobra, wezmę tą, tą, tą typiarę do worka.
Dobrze.
Chcecie już jechać e, do, do Polski? W sensie, no...
Do Radomia.
Na wolność?
Do Radomia, no, bo jest najbliżej chyba.
Co?
No ja w sumie i tak mieszkam gdzieś w takiej, takiej małej wsi, choć... Ech. Patrząc na to, patrząc na to, że mi się nie uda, że mi się nie udało z tym lotnictwem, to chyba wrócę jednak do jednostki.
Dobra, no cóż, weźmy go. E, będzie trzeba pogrzeb zorganizować, więc weźmy go tam, tam do samochodu i cóż, opuszczamy w końcu po tych męczarniach ten las.
Dobrze. Ma, ale mam tylko nadzieję, że, mam tylko nadzieję, że nie spotkaliście rozpruwacza ani Kosteusza.
Nareszcie się udało.
Słucham?
Mam tylko nadzieję, że nie spotkaliście Kosteusza ani rozpruwacza.
To jest bajek dla dzieci? <laughs> W co wy wierzycie, panowie? <laughs> Chodźcie.
Gdybym on tylko wiedział, co przeżyliśmy.
Dobrze.
Albo przeżyliście, bo ja w sumie nie spotkałem rozpruwacza.
Tak.
Jedyne co to Kosteusza.
Dobrze. Dobrze.
Dobra.
No.
Pochowany.
No.
Okej.
No to...
Ej, panowie!
No.
To jest wasza chata?
No, roz...
Mnie tu nie było.
Kamil Sówka, kiedy jeszcze nie był, kiedy jeszcze nie, kiedy jeszcze nie wiedziałem, kim był, to mi pomógł z rozwaleniem skrzydła i zbudowaliśmy chatę ze szczątków.
Ty, pilot! Ej, a powiedz mi, czemu przez tyle miesięcy, już tam nie wiem w sumie ile byliście, ale to było trochę czasu, czemu żaden z was nie pomyślał o po prostu pójścia w jedną stronę i znalezienie miasta jakiegoś?
A ty wiesz, chorąże, jaki ten las jest ogromny?
Przecież...
Prędzej byśmy tutaj napotkali potwory jakieś, a nie wyjście stąd.
Eee, my jechaliśmy raptem. Ile my jechaliśmy? Z dwadzieścia minut może? Wy byście poszli, przyszli w dwa dni by było.
A poza tym weź sobie... Tak, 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 od razu. Nie pomijaj faktu, że jesteśmy na ogromnej wyspie.
Bez jedzenia ani nic.
Też. Więc będziemy musieli jeszcze łódką tu dopłynąć. Znaczy, przypłynąć do tego Radomia.
Wyspa?
To nie jest wyspa.
Chwila, to jest wyspa? Ty, Marian.
To jest wyspa.
Marian, jak my tu kurwa przyjechaliśmy?
Ogromna.
Yy. Oni mówią, że to jakaś wyspa jest. Yy.
Słuchaj, jesteśmy w lesie pod Radomiem. Nie wygląda na wyspę, ale jest to ogromna wyspa otoczona wodą.
Jest...
Więc
Mm.
Chwila, moment.
trzeba, więc, więc trzeba przepłynąć.
Czekaj, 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 zamknij się, zamknij się, zamknij, zamknij się, zamknij się. Czyli ma...
Ja mówię teraz, więc ty się zamknij.
Wow, wow.
Od... Nie, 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 ale ten...
<laughs> Muszę, muszę to przemyśleć.
Y, od czasu do czasu to się po prostu woda podnosi i to jest taka półwyspa, można powiedzieć.
Wow. Jakim cudem my tu przyjechaliśmy? Ktoś mi to wytłumaczy?
No bo dzisiaj chyba jest ląd, dzisiaj chyba się ląd pojawił.
Ja... Boże. Ja, ja nie pamiętam.
Wiem. Ten las jest, ten las jest straszny, nie wiem, proszę, zawieźcie mnie po prostu
Dobra.
Ten las jest położony na
do Radomia.
Siadać.
wodzie, tyle powiem.
Dobrze.
A właśnie.
Jak ty nie pamiętasz, jak się tu dostaliście, no to już twój problem.
Ty. E.
Co?
Zabiłeś ją?
No tak. Ci pokazywałem.
No to dostajesz awans. Siadać.
To gratuluję awansu, Służykowski.
Dobra, Michał, ja, ja tych ludzi tam ten, co nie? Ty poczekaj na innych, okej? Buku. Okay? Jak było, panowie? Wakacje, co? <laughs> Ja sobie nie powinienem się śmiać.
Yy,
Dużo ludzi umarło. A wiecie jak to jest. No, panowie, ja sobie tam w wojsku, co nie, siedziałem. Zarobiście po prostu. Żyć nie umierać. Potem tam znaleźliśmy ten wasz samolot, co nie? Na początku jakoś się nie chcieliśmy ruszać z miejsca, ale dobra, już tam przyjechaliśmy. Jak się dowiedzieliśmy, że tam morderczynia jest jakaś, to tak.
nie wiem. Nie wiem, ja, ja panie choro, ja panie chorąże Marku, to chyba wrócę do was do jednostki, bo mam chyba dosyć wrażeń na dzisiaj.
A, wiadomo. Perem, pem.
I dobra.
Tererem.
Przez wodę przepłynęliśmy i w mieście jakimś jesteśmy.
O cholera.
Mi się wydaje, że pan, mi się wydaje, że pan kogoś przejechał właśnie.
Nie. Zwidy masz.
Może te, te halucynacje przez tą wielką stopę znowu.
No. Tak. Ja nie wiem dalej, co macie z tymi wielkimi stopami. W sensie, wiem, że dużo przeżyliście, tak? Współczuję wam.
No...
Utraty tam znajomych i ty.
Wrócę do jednostki, to wszystko wam opowiem kiedyś.
Dobrze, to... A to jest dworzec już?
Mhm.
To już, już mężę wysiadłem.
Hmm.
Dobra, dziękuję za podwiezienie. Dziękuję za podwózkę.
Dobra, trzyma, trzymajcie się.
Dzięki.
I to by było tyle.
Mogę na chwilę te... Cześć. Yy, dobra, w sumie nieważne. Cześć.
Cześć. Znowu mam te halucynacje. Muszę szybko, na pociąg szybko. No dobra, to ja muszę iść, sorry.
Co cześć, mam nadzieję, że się widzimy za chwilę.
A, raptem dwie godzinki to nie... Nie, małem... Nie wiem, tam chyba, tam miałeś jakieś tam książki albo krzyżówki, to tam chyba coś ci jeszcze zostało, co nie?
Mhm, mam.
O, dobrze. Cholera. Dalej mi ich będzie brakować.
Nie wierzę, że w taki sposób odszedłeś to.
A pan... A pan jest córką Dariusza.
Tak. Pan kim jest?
Jestem jego przyjacielem z pracy.
Super kurczę prezent na osiemnaste urodziny.
No, pani ma już osiemnaście lat.
Tak.
Gratulacje.
Dziękuję. No cóż.
Mój, mój syn ma dziewiętnaście.
No cóż, ja chyba... Ja już pójdę do domu, muszę to wszystko przemyśleć.
Może panią odwieźć.
Jeżeli pan może.
No to teraz wracam do domu.
No ja dużo radia z córką ten, nie? Co się?
Ej!
Cześć, ja ty kurde ty!
Gdzie stał z leśniczym? Się usłyszę. Czy słyszysz to? Ty... Karolina?
Jezu. Jezus Maria. Ojcze. Co jest? Nie. Co? Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego to zrobiłeś? Nie.